Siemano widzowie, witam was już w chyba piątym odcinku z serii Gospodarstwo po ojcu. Mam na imię Kamil, oczywiście serialowo, tak. No i co? Skończyliśmy kosić owsy wszystkie, już jęczmieni też trochę położyłem za odcinkami. I jest 7:25 teraz i do tej dziewiątej, dziesiątej to póki nie będziemy kosić, będę prasował. A już wiemy, że będziemy mieli krowy, taką małą porę na początku, tak myślę z 15 sztuk. Dlatego mam dwie łąki i no bo mam tam były już od przejęcia gospodarstwa i będziemy to kosić. Dużo belek nie będę potrzebował, bo 15 krówek to tam skoszę dwa pokosy i kukurydzę, wziąłem dzierżawy z kukurydzą, więc co? No więc po prostu będzie wszystko ok. Też będziemy trawę bezpośrednio na skarmienie kosić. Mam za podwórką trawę, to akurat będzie na bezpośrednie skarmianie. Patrzę co chwilę, czy się nagrywa, bo ostatnio kamerka coś szwankuje i sama z siebie się wyłącza. <coughs> Dlatego kilka odcinków jest krótszych. Zazwyczaj po 3 minutach się wyłącza. Tutaj sobie zakres zmniejszymy i lecimy, no. Wszystkie belki 13, jest już kilka pól położyłem, czyli 150 to jest ok. Myślałem, żeby średnicę 180 cm robić, ale to już by było trochę za dużo. <coughs> Za duże te koła by były i źle by się potem układało. Może na skupie było ciężko sprzedać je. Nie warto ryzykować, nie warto.
<coughs> Co tak, widzowie, jak nie patrzeć na serię, to chory jestem, dziś nie poszłem znowu do szkoły, bo jestem chory, więc nagrywam dla was odcinki, żeby jak pójdę do szkoły, to jak będę musiał te zaległości ponadrabiać, to żeby po prostu już wtedy nie nagrywać, tylko wracam, opisuję, wrzucam i tyle. Dobra, i teraz. Dobra, i teraz polecimy obok, a później będziemy o to i tamto. I potem tamte to wpłużysz te paski, ten pasek z trawą i myślę, że jak się nie uda na jednym odcinku sprasować wszystkiego, to zrobimy z dwa sprasowania. O, i też ten na jęczmień będę kruperował w najbliższym czasie. Za jakieś 2-3 dni. No, 3 dni będziemy <clears throat> na kilku polach, dlatego chcę, słomę prasuję, żeby później ją skosić szybko i można było już potem pokruperować. Będę chciał pod rzepaczek, oczywiście. Kruperowanie za 2-3 dni, bo w sierpniu już można siać rzepak. Chciałbym na początku ten rzepak <clears throat> posiać, <clears throat> bo później jak wjedziemy w te duże pola pszenicy coś, to od rana do nocy nie będzie czasu bardzo zbytnio na to.
<coughs> A, już wiem, jaki ciągnik będziemy nowy kupywać. Będzie miał 200 kuca. A będzie ten jeszcze taki stary, stary ten John Deere, tylko ten taki starszy. Ale ryba będzie nim szła już. <coughs> Oglądałem takie, to nie to samo co Zetor. Nie to samo. To cichutko to. Tutaj też mam niby radio i ten, ale tam jedź sobie na pełnych obrotach i tak cichutko przez tą kabinę, to radio słychać. Nie trzeba mieć o tak jak ja mam, jak w Zetorze, jak ten, to radio to na fulla jest, to nie słychać nic. A to wiecie, jak to jest, po prostu. No, jak oczywiście nakrywam tam, staram się puszczać radio, ale jakieś takie, co się wydają, no nie, że praw, tak, które z nami, które nie mają prawa być. O, ta ma chyba. Nie. O, niech będzie ta. I lecimy, nie śpimy. Ale ten, prasowanie tam, ja nie mam nic do tego. Do prasowania. Siadam za rano. Jeszcze w jedną i w drugą stronę, to muszę się zatrzymać tylko, żeby wyładować. No i to relaks w sumie jaki. Się rozsiądziesz sobie elegancko. Cały czas cały czas na trójeczce. Tylko gaz trzeba w zasadzie. I kierownicą tam skręcać. No i lecimy.
Ogólnie możecie pisać, czy filmy wolicie, kurwa, z radiem jak włączam, czy raczej tak normalnie tylko. Więc kurwa, coś ten szczerze. Kurwa, coś się przypało chyba. Zdawałem biegu ruszyć. Nie no, dziurka. O, te dźwięki. O, nie, dobra, tam się chwilowo pewnie przy wyrzucie za szybko może ruszyłem i się coś zapchnęła, kóła kapała tu ja. Z całą prędkością, ale się nie przypało. No. I pyk, myk na kolejne pole. Czekajcie. Dobra. Jestem. Dobra. O, tu żeby to. Dobrze, że wodę wziąłem. O, w gardle zaschło od tego kurzu.
Niby wiecie ten, ale no cóż, no. Żeby widzieć, czy siatka związała, albo czy jest siatka, albo czy się nie zapchało, to trzeba tą szybkę mieć otwartą. <coughs> I się kuszy. I lecimy. Pyk i lecimy, widzowie, z tym koksem. Myślę, że to pole skończymy i będziemy kończyć odcinek. Też trochę za długo. Nie chcę robić tych odcinków, bo to, że taka monotonia, bo jadę, jadę i co w tym ciekawego jest do oglądania? Tylko jadę, gadam i radio gra. Ja też wam, widzowie, nie mówiłem, ale ja po SP jestem, jakby coś. Dobra, widzowie, jesteśmy po krótkim cięciu, ale tam się przypchało. Się wkurwiłem, musiałem to tak odetkać wszystko. No kurwa coś? Tu się na odgarniaczu zajebało.
Dobra, powinno być już ok. Jest dobra, jest ok. <clears throat> No zagarniacze to mi się przypchało. Cholerstwo. Dobra, i lecimy. O, tu kolejna pelka się wpluje. Bieg do przodu, tu, tu trójka, tu, tu. Dobra, i tak jak mówiłem, to pole skończymy, będzie koniec filmu, więc cześć, siemano, trzymajcie się, widzowie, co tam. Jeżeli jesteście i oglądacie to w weekend, życzę wam miłego weekendu, ja to nagrywam na zapas. Nagrywam to w ten sam dzień, kiedy powinien wyjść drugi odcinek z tej serii. Nie, trzeci odcinek, tak, trzeci odcinek z tej serii, więc nie wiem, jak to wygląda, ale mam nadzieję, że słyszymy się. Czekajcie, czwarty odcinek jutro, czwartek, piątek. To mam nadzieję, że widzicie to w piątek albo w czwartek późnym wieczorem. <coughs> Dobra, nic nie poradzę na zapas, muszę nagrywać to. Cześć, siemano widzowie, na razie, a co? Ja, biedny rolnik, jadę dalej pracować, a wy trzymajcie się, cześć!